Zdecydowaliśmy się na ozonowanie mieszkania ze względów bezpieczeństwa. Teraz jesteśmy przez bardzo długi czas wszyscy razem w domu, w, w czterech ścianach, cała rodzina.
I ze względu na zdrowie, żeby oczyścić mieszkanie z roztoczy, bakterii, wszechobecnego kurzu i pyłu.
Przygotowujemy mieszkanie, zaklejamy kratki wentylacyjne, uszczelniamy wszystkie nieszczelności, aby ozon dokładnie wypełnił mieszkanie. Proces ozonowania mieszkania trwa półtorej godziny, po czym wietrzymy je około pół godziny i można wchodzić do czystego mieszkania, które jest zdezynfekowane. Ozon zabija y, wszystkie bakterie, wirusy, wszystkie y, roztocza, pająki, rybiki, mole. Robimy to, abyś czuł się bezpieczny w swoim domu.